Witajcie w unboxingu Metal Fight Beyblade Anime Anniversary Setu. No dobra, nie do końca unboxingu, bo zestaw kupiłem używany. Nie ma się zresztą co dziwić przy tych cenach. W Japonii koszt to około 250 zł. Nie tak dużo, ale dodajmy do tego cenę wysyłki, tak dużego pudła, a oryginalne jest zapakowane w jeszcze dodatkowy karton i już mamy podwojoną kwotę. Dodajmy VAT, a także inne opłaty celne i już się odechciewa zakupów. Sprawdźmy, za co idzie tyle płacić. Przy takiej rocznicowej kolekcjonerskiej edycji już samo pudło jest atrakcją. Złote, błyszczące napisy na czarnym tle nadają wrażenie luksusu. Tył prowadzi nas przez opis pierwszej serii metalowej sagi, biosy postaci i prezentację dysków znajdujących się w zestawie. Odsłaniamy, co jest w środku. Dyski prezentują się naprawdę super na tle loga Metal Fight, a całość zdobi grafika wykonana przez Takafumi Adachiego specjalnie z okazji wydania tego setu. Całość robi na tyle duże wrażenie, że aż chce się postawić to w ten sposób na półce. No, ale skoro robimy film, to wyciągnijmy dyski z opakowania. Nie tylko dyski. Warto zwrócić uwagę, że są również dołączone wyrzutnie. Burstowe string launchery w klasycznych kolorach z Metal Sagi. Lewostronna ma nawet grafikę z L-Drago, tak jak było w oryginalnej wersji. Remake'i dysków odwzorowują nasze metale naprawdę wiernie. Naturalnie są dużo większe, kompatybilność z innymi burstami musi być zachowana.
Celem nowego WBBA jest świat, w którym każdy blader może toczyć uczciwe i zgodne z zasadami pojedynki.
Layery mają dodany metal, ale sama zewnętrzna powłoka jest zrobiona z plastiku, aby nie niszczyć zbytnio innych dysków podczas gry. Poza layerami nie ma tutaj części, które nie wyszłyby w innych zestawach. Jednak trzeba przyznać, że ich dobranie jest idealne i od razu przywodzi na myśl części używane w metalach. Zawsze przy recenzjach dysków z metalowej sagi zwracam uwagę na to, czy mamy na facebolcie nadruk czy naklejkę. Tutaj poszli o krok dalej. Nie tylko face, ale całe dyski mają nadrukowane elementy. Jestem pod ogromnym wrażeniem takiego ruchu. Wygląda to świetnie i z pewnością wykazuje się większą trwałością. Co prawda i tak nie mam zamiaru walczyć tymi bejami, nie miałoby to większego sensu. Zęby są naprawdę słabe i dyski potrafią burstować już po delikatnych uderzeniach.
Ale powinni znaleźć się najsilniejsi, prawda?
Dlatego jest to produkt typowo kolekcjonerski. Jeśli jesteście mega fanami metalowej sagi, warto rozważyć taki okaz w swoich zbiorach. Jeżeli szukacie alternatywnych części do swoich burstowych kombosów, to omijajcie ten zestaw szerokim łukiem. Dajcie znać, co sądzicie o takim rocznicowym wydaniu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.